Cześć! Nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Dziś temat bardzo życiowy i trochę mniej biznesowy, chociaż to, co w życiu, to i w jakiś sposób odbija się w biznesie. Dziś temat o szczęściu i ja mam na szczęście receptę. Tą receptą chcę z Tobą się podzielić i to nie oznacza, że jeden do jednego możesz przenieść tę receptę do swojego życia, ale mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie inspiracją. I oczywiście zaczynam od historii z końmi jako pewne tło do tematu szczęścia. Ja nie wiem, na ile konie faktycznie czują szczęście. Ja widzę konie, które odczuwają radość, ja widzę konie spokojne, ja widzę konie w dobrostanie. I wtedy, tak jak sobie na nie patrzę, to mogłabym powiedzieć tak, koń może być szczęśliwy, ale też wiem, że na pewno koń może być nieszczęśliwy. I na szczęście nie miałam wiele razy do czynienia z końmi tak naprawdę bardzo nieszczęśliwymi. Choć kilka razy zdarzyło mi się czy pracować, czy widzieć konie, które były skrzywdzone przez ludzi, które bały się ludzi, bały się, kiedy się do nich podchodziło. W jakiś sposób to nieszczęście dużo, dużo bardziej widać u koni, ale dzisiaj zajmuję się tematem szczęścia. Cały czas jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak moje konie przeżyły zmianę stajni, jak pięknie w tej stajni się odnajdują, ale też ta zmiana była zmianą dla mnie i jak ja się w tej zmianie odnajduję. I dziś chcę powiedzieć o Siwym, który bardzo mocno, jak stawałam obok jego boksu, mnie zaczepiał, pukał, wychylał się. Już w zeszłym odcinku opowiadałam o tym, że trochę mnie podskubywał, bo dawałam mu za darmo cukier. I jak byłam w zeszłą niedzielę u koni, to Siwy bardzo był taki aktywny w relacji do mnie. I wyjęłam go na korytarz, tak żeby nie stał w boksie, tylko żeby ze mną był i skupił się też na mnie. Zaczęłam go czyścić, pielęgnować, po prostu byłam z nim, popieściłam go. To był dla mnie bardzo fantastyczny czas i po zabiegach związanych z koniem, kiedy go wstawiłam do boksu, to stwierdziłam, że sobie go będę nadal obserwować. I Siwy od razu po wpuszczeniu do boksu, tam miał worek z sianem i właściwie mógł zacząć szybko zajadać. A on sobie stanął, zmrużył oczka, takimi zmrużonymi oczkami miałam wrażenie, że trochę pysk uśmiechnięty. Ja wiem, że to u koni to nie działa tak za bardzo, nie widać uśmiechu, ale sprawiał wrażenie, że uśmiecha się, stał spokojny, właśnie taki czyściutki, wypielęgnowany, z przymrużonymi oczyma, uszami na boki, czyli był bardzo rozluźniony. I tak sobie pomyślałam, że no chyba jest szczęśliwy.
A potem zaczęłam myśleć o sobie. Ta możliwość bycia z koniem, pielęgnacja jego dała mi bardzo dużo szczęścia. I złapałam tą chwilę radości, szczęścia i tak sobie rozkładam ją na czynniki pierwsze i co na to się złożyło. No, fizycznie to, że byłam z koniem, to, że go wyczyściłam, to, że w stajni jest przecudny, miękki fotel, na którym mogłam usiąść i wypić sobie przepyszną, smakową kawę, to, że czułam zapach koni i siana, to, że byłam chwilę przed wizytą mojego wujostwa, których trochę wspieram ostatnio ze względu na ich słaby stan zdrowia. Czyli co daje mi szczęście? Jaka jest moja recepta na szczęście? Łapanie właśnie tych chwil radości, luzu, spokoju, obecność. Czyli jak czyściłam konia, to go czyściłam i nie robiłam nic więcej i to mi dawało i nadal, tak, bo nagrywam kilka dni już po niedzieli, nadal to mi daje szczęście i radość. Czyli zapach, który czuję w danej chwili, ten moment, kiedy jestem i po prostu czuję, że jestem szczęśliwa. To jest moja recepta. Po prostu świadomie łapać momenty radości i bycia w dobrostanie, świadome programowanie siebie na szczęście, mimo wszystkiego, co się dzieje dookoła, mimo jakichś tam trudów, różnego rodzaju problemów i skomplikowanych sytuacji, to ta umiejętność złapania chociaż chwili radości i szczęścia jest przynajmniej dla mnie ogromnym paliwem i takim paliwem może też być dla Ciebie. I dlatego zapraszam Ciebie tradycyjnie do pytań rozwojowych, do takiej chwili rozważań na temat Twojego szczęścia. Ile chwil, może minut dziennie dajesz sobie na to, aby poczuć szczęście? Co dla Ciebie jest źródłem szczęścia? Jak uważasz, czy szczęśliwe życie jest wyborem? Jak dla Ciebie pracuje cytat? Szczęście to stan umysłu, wybór, sposób patrzenia na rzeczy, a nie coś do osiągnięcia. To raczej coś, czym jesteśmy, niż coś, co mamy. Oczywiście w opisie do podcastu znajdziesz te pytania rozwojowe i autora cytatu Swami Mukundanda. Nie wiem, czy tak się czyta to indyjskie nazwisko. Natomiast w tym opisie oprócz pytań zamieściłam też kilka cytatów o szczęściu i chciałabym, żeby były dla Ciebie inspiracją. Także zapraszam do rozważań i zapraszam, wejdź na stronę www.annaździeszynska.pl, zobacz opis do podcastu i niech pracują Tobie też inne cytaty, do których mi jest bardzo blisko. Pozdrawiam serdecznie, wielu szczęśliwych chwil. Dzięki za dziś. Cześć.